Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejny temat, czyli zakaz sprzedaży podczas pokazów, wycieczek e, lub w ogóle poza lokalem przedsiębiorcy tak naprawdę. E, przedsiębiorcy, którzy oferują tego typu sprzedaż poza lokalem swoim, w miejscu zamieszkania, pobytu konsumenta lub w trakcie jakichś wycieczek, pokazów i tak dalej, nie mogą przyjąć płatności przed upływem terminu e, czternastu lub trzydziestu dni, czyli tego terminu na odstąpienie, który jest uzależniony od tego właśnie, czy jest on tym standardowym terminem, czy może tym terminem wydłużonym trzydziestodniowym stosowanym w tych takich określonych okolicznościach, czyli sprzedaży w miejscu zamieszkania lub pobytu konsumenta, niezamówionej sprzedaży w trakcie tego pobytu, czy w trakcie jakichś właśnie wycieczek, czy pokazów. No i założenie ustawodawcy jest takie, mam wrażenie, żeby troszeczkę utrudnić tak naprawdę oferowanie tego typu usług i tego typu sprzedaży. No i w jaki sposób należy w praktyce to zaimplementować? No, stosować przede wszystkim tą zasadę, że rzeczywiście jeżeli sprzedajemy nasze towary podczas jakiejś wycieczki, podczas nieumówionej wizyty przedsiębiorcy w, w miejscu zamieszkania albo zwykłego pobytu konsumenta, no to tą płatność przyjmujemy dopiero w czasie, w którym biegnie ten czas na odstąpienie do, od umowy w tych określonych przedsięwzięciach. No i taki jest sposób jedyny możliwy implementacji. Jak, Michał, oceniasz wprowadzenie takiego rozwiązania?
No, generalnie mm, <clears throat> raczej, za, raczej zdecydowanie zawsze byłem przeciwnikiem wszelkiego takiego wykonywania sprzedaży podczas właśnie wycieczek, czy podczas jakichś badań, czy pokazów. Z tego względu, że jest to gdzieś tam dla konsumentów, zresztą to też wynika z brzmienia dyrektywy, zatem nie są to gdzieś tam moje wyodosobnione, zresztą tak jak też rozmawialiśmy, Kuba, to też są gdzieś twoje gdzieś tam spojrzenia na ten temat, że rzeczywiście jest to nie do końca komfortowe miejsce i warunki dla kupującego, no, konsumenta generalnie na dokonywanie właśnie zakupów. Więc
Nie jest on aż tak asertywny, jakby był na przykład w sklepie.
na przykład, tak, bo tak to sam wchodzi, sam powiedzmy jest na tej stronie internetowej czy stacjonarnie w sklepie, chodzi sobie między półkami i tyle. W momencie, kiedy jesteśmy na pokazie, kiedy jesteśmy na wycieczce, na przykład zorganizowana wycieczka, to jesteśmy siłą rzeczy zamknięci powiedzmy przez tego organizatora, powiedzmy, czyli naszego potencjalnego sprzedającego, który cały czas nas bombarduje powiedzmy tym naszym, tym swoim towarem, produktem, więc to do końca nie jest tak jakby, no mówię, <clears throat> bezpieczne miejsce na sprzedaż i, te, i to oświadczenie woli w postaci chęci zakupu może być takie nie do końca prawdziwe po stronie konsumenta. Więc moim zdaniem to niejako <clears throat> odstraszanie, tak naprawdę możemy potraktować te przepisy przez ustawodawcę, odstraszanie do dokonywania właśnie takich zakupów i takich z takiej sprzedaży, no jest moim zdaniem jak najbardziej fajnym rozwiązaniem. No i czy uważasz, że dla konsumentów jest to też rozwiązanie fajne, czy może wręcz przeciwnie, bo konsumenci chcieliby tak kupować?
Postaram się być tutaj w miarę obiektywnym i bezstronnym i jednak nie opowiadać się za jedną albo drugą stroną, ale wydaje mi się, że to jest dobre z perspektywy konsumenta, szczególnie z perspektywy chociażby seniorów, którzy dosyć mocno byli narażeni na tego typu y, akcje sprzedażowe <clears throat> organizowane gdzieś tam w ramach jakichś czy to szkoleń, czy, czy właśnie jakichś, nie wiem, wycieczek, czy, czy różnych pokazów.
Tak.
I tak jak powiedziałeś, to takie odstraszanie, no to jest na pewno, nie wiem czy odstraszanie, ale na pewno utrudnianie prowadzenia w ten sposób sprzedaży, bo już temat tak naprawdę księgowania tych wpłat i tak dalej zaczyna się robić problematyczny, więc tak konkludując, czy jest to przydatne dla konsumenta? Mimo wszystko wydaje mi się, że tak, bo jeżeli rzeczywiście konsument będzie chciał zawierać umowy sprzedaży w takiej formie, w takich miejscach i dokonywać zakupów w takich miejscach, to no on i tak się na to zdecyduje, tak? Po prostu różnica będzie taka, że ta płatność faktycznie będzie pobierana z takim odroczeniem w czasie, że tak powiem.
Tak, tak. Jasne.
Natomiast rzeczywiście no, wydaje mi się, że sam fakt, że nie dokonaliśmy jeszcze płatności, mamy ten czas na odstąpienie do umowy, to pozwala zachować konsumentowi taką trzeźwiejsze spojrzenie na to, czy rzeczywiście ta sprzedaż była nam, czy ten zakup w ogóle był nam potrzebny, czy nie był potrzebny, czy on jest zasadny, czy nie, więc, więc, więc na pewno tak.
Mhm. Jasne.
Pytanie też takie, i tutaj chyba naprawdę temat rzeka, jak to się przełoży w takim razie na codzienną działalność tego typu przedsiębiorców, którzy działają w ten sposób.
Tego typu. No, tego typu to, no bo jeżeli byś zadał pytanie bez tego typu, no to w zasadzie z jednej strony w ogóle, a z drugiej strony
No tak, dla osób, które nie świadczą tego typu usług, w ogóle temat nie, nie dotyczy, tak?
w ogóle no nie, nie, nie obowiązuje, ale no tak, tak.
Stricte e-commerce w ogóle nie musi się takimi rzeczami przejmować.
Ale no w wypadku, jeżeli jest to poniekąd naszym przedmiotem działalności, no to należy się zastosować nad restrukturyzacją przedmiotu naszego przedsiębiorstwa.
No, może wysadzić cały nasz biznesplan tak naprawdę.
No, można poniekąd tak to też zrobić, no bo okej, jesteśmy w stanie formalnie to robić cały czas, ale z takiej perspektywy e, księgowej, z takiej perspektywy planowania finansów, planowania zarobku i w ogóle dochodu jakby przedsiębiorcy i sensu bycia przedsiębiorcą, no to powoli zaczyna się to robić irracjonalne, ponieważ no, <clears throat> najpierw musielibyśmy zorganizować tą wycieczkę, musielibyśmy zorganizować ten pokaz, musielibyśmy przemyśleć, jakie możemy potencjalnie mieć z tego zarobki, co byśmy chcieli sprzedać, do jakiej grupy odbiorców trafić. Te osoby musiały też w ogóle pojechać. No i nie oszukujmy się, raczej współczesny konsument nie jest taką osobą, która aktywnie podróżuje z w celach zakupowych, no raczej to się zdarza na zasadzie takiej, no jestem gdzieś na wakacjach i pójdę sobie do sklepu i coś sobie kupię, ale niekoniecznie jest to rzecz organizowana przez tego sprzedającego, więc
W celach zakupowych. Tak, bo mówiąc o wycieczkach, to warto wspomnieć, że to dotyczy wycieczek organizowanych przez, przez sprzedawcę, przedsiębiorcę, który, którego celem też jest tak naprawdę sprzedaż tych.
organizowanych przez, tak jest, więc ta sprzedaż, więc jeżeli ja jestem na wycieczce w Zakopanem, no to ja sobie tam mogę spokojnie kupować naturalnie, tylko tu chodzi o to, jakbym do tego Zakopanego pojechał w ramach jakiegoś sklepu, który organizuje wycieczkę i przy okazji swoje na przykład narty tam pro, prezentuje. No to w takim wypadku to by miało zastosowanie. No to, to też trzeba się by było zastanowić znowu nad racjonalnością w ogóle wykonywania tego i takim nie tylko prawnym, ale takim gospodarczo-ekonomicznym aspektem, czy jest to dla nas zasadne. Bo wydaje mi się, że na ten moment coraz bardziej nie. E, więc, e, więc z pewnością bardzo duże by miało to znaczenie, dla, ma, ma to znaczenie i, i będzie miało od pierwszego, pierwszego stycznia dla właśnie tego typu przedsiębiorców.
No i w ogóle mówiąc tak naprawdę o kosztach, to, to, to rzeczywiście może wywrócić firmę do góry nogami.
Do góry nogami. No, oczywiście.
Może z, z, okazać się tak, że rzeczywiście te pokazy czy, czy taka sprzedaż na zasadzie domokrążstwa to przestanie być po prostu opłacalna i chyba trochę ustawodawca taki też miał cel, tak mam, takie mam wrażenie.
Mhm. Tak.
No ale to jest na, stety i niestety dotyczy to tylko i wyłącznie tych działalności, które się tego typu rzeczami trudnią, więc jeżeli prowadzimy sklep, czy świadczymy jakieś usługi online, czy cokolwiek, ale mimo wszystko nie prowadzimy tego typu sprzedaży, no to nie musimy się przejmować i tak naprawdę ten, te, te uregulowania wynikające z, z tych nowych przepisów zupełnie nas nie będą dotyczyły.
Kompletnie.
Dzięki serdeczne i zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękujemy ślicznie.